Cieszymy się z tego, że inwestycja budowa przedszkola publicznego numer pięć i żłobka przebiegała bez większych problemów. Tak naprawdę trwają już teraz tylko prace wykończeniowe, więc przedszkolaki powinny już we wrześniu pójść do przedszkola, a żłobek myślę, że zostanie uruchomiony na początku października. Na przełomie sierpnia i września odbędzie się rekrutacja. sto siedemdziesiąt pięć miejsc w przedszkolu, dodatkowo czterdzieści miejsc w żłobku. To oferta, którą będą mieli mieszkańcy naszego miasta. Cieszy też to, że to przedszkole jest niezwykle nowoczesne, innowacyjne, ma szereg ciekawych zastosowań, również tych ekologicznych, gdzie jest możliwość uprawiania warzyw przez dzieciaków na dachu przedszkola. Oczywiście wszystko jest w komfortowych, bezpiecznych warunkach. Przedszkole jest nowoczesne i mam nadzieję, że mieszkańcy naszego miasta, w szczególności ci najmłodsi mieszkańcy naszego miasta, będą bardzo zadowoleni z tych możliwości, które samorząd miasta im stworzył. Warto też podkreślić, że ta inwestycja została zrealizowana z bardzo dużym wsparciem zewnętrznym, gdzie prawie trzynaście milionów złotych miasto otrzymało dofinansowania w ramach programu Polski Ład, a koszty inwestycji to ponad piętnaście milionów złotych, więc stosunkowo niedużo środków do kosztów realizacji całej inwestycji miasto poniosło z budżetu miasta, a dodatkowo też pozyskaliśmy dwa miliony sześćset tysięcy złotych na działalność edukacyjną w tym przedszkolu w ramach programu Maluch Plus, więc te środki zewnętrzne do Łomży wpływają i dzięki temu też takie właśnie inwestycje mogą być realizowane.
Budowa przebiegała terminowo. Wykonaliśmy już prawie wszystkie roboty, które były przewidziane w umowie. Mimo jakichś tam napotkanych trudności sprostaliśmy nim i jesteśmy już na etapie wykończenia budynku i wyposażania go. Z miastem jeszcze dodatkowo podpisaliśmy aneks na roboty dodatkowe, które obejmowały między innymi trochę ubogacenie wyposażenia, żeby jednak dzieci miały lepsze, bardziej komfortowe warunki użytkowania przedszkola żłobka.
E, Jakie to są e, dodatkowe wyposażenia? E, Co, co zawierają?
Na przykład, na przykład zostały, zostały zakupione, zakupione większa ilość mebli, zostały zakupione między innymi wózki, telewizory interaktywne z, z gazetką, został, został zakupiony smart floor, dywan taki interaktywny. Także jest naprawdę, można wejść, zobaczyć, zapraszam do środka.